Jak broni. Nie cholera.
Poczekaj, zobaczysz, co będzie, jak my podejdziemy, bo nie będzie się bał, nie będzie wiedział, co zrobić. Tak, Lelak to jest krowa.
To się tak boi Natala, wiesz?
Nie wie, co zrobić i dlatego podejdziemy blisko do krówki. O! O, narwiemy jej trawki. O, i będziemy krówkę karmić. O. Mniam? Nie chcę takiej trawki.
Może coś lepszego to.
Nie chcę takiej trawki, tak. Jestem małą krówką, nie chcę takiej trawki.
Nie żyje.
Tak, ale jestem fajną krówką, tak. Fajna krówka, tak. O, ale się trochę też boję. Więc... <clears throat> No, widzisz, Lelak, to jest krowa. Zupełnie niegroźna jest. Można podejść blisko, można jej dać w ogóle ten. I ona jest fajna. Je sobie.
Obejrzyj się, mężu. Natala, zerknij się na mnie.
Jest psia rozkmina.
Jest.
Czekaj, podejdziemy jeszcze bliżej do krówki. Jeszcze bliżej do krówki, tak. Jeszcze bliżej do krówki.
No, taka wymiona, znaczy wymiona, no bo ona ma tak jeszcze zbudowaną kość.
Aha.
Aczkolwiek chyba jest dosyć chuda.
No cześć. Cześć. Nie, Lelak.
Nie, Lelak, nie. Krowa jest mądrzejsza.
Cicho, Lelak, spokój. Nie, Lelak. Nie szczekamy. Chodźmy tutaj, tak. Jestem krowa, tak, jestem krowa. Mhm. Krówka jestem. Jestem dobra krowa. Nie wie, co się dzieje, tak? Nie wie, jak się zachować, więc burczy. Ale to o to chodziło właśnie.